trzydzieści pięć goli padło w dziewięciu meczach jedenastej kolejki piłkarskiej czwartej ligi. Nie zabrakło ciekawych spotkań, zwrotów akcji i ładnych trafień, które już za moment zaprezentujemy w naszym CzwartoLiGolazo, czyli magazynie goli czwartej Ligi Podkarpackiej. Rzut oka na zestawienie. Ciekawie zapowiadały się starcia Iglopolu Dębica i Wisłoka Wiśniowa z Sokołem Kolbuszowa Dolna. Kilka drużyn też na pewno liczyło na przełamanie się, między innymi Stal Łańcut, która do meczu przygotowywała się już z nowym trenerem. Jedenasta kolejka zaczęła się już w piątek. Pierwszy gwizdek zabrzmiał w Dębicy, gdzie Iglopol podejmował ostatni w tabeli Strug Tyczyn. Faworytem byli gospodarze i to oni w pierwszej połowie dominowali na boisku. W trzydziestej piątej minucie Mateusz Mikulski dośrodkował z rzutu rożnego na bliższy słupek, a tam czyhał Dorian Buczek, który niepilnowany spokojnie skierował głową piłkę do siatki. Drugi gol dla Dębiczan padł w czterdziestej piątej minucie. Z tego samego miejsca piłkę wrzucał Mikulski, ale tym razem przerzucił ją nieco dalej, a tym razem skuteczną główką popisał się Marcin Stefanik. Po przerwie Beniaminek był zdecydowanie ustawiony bardziej ofensywnie. Goście zdobyli gola kontaktowego w pięćdziesiątej siódmej minucie. Oblężyli pole karne miejscowych, aż w końcu lukę w szczelnym murze Morsów znalazł Konrad Zabawa, strzelając gola z szesnastu metrów. Na więcej jednak Strugu nie było stać. Iglopol Strug dwa do jednego. Gdy mecz w Dębicy dobiegał końca, rozpoczął się mecz Karpat Krosno z Orłem Przeworsk. W osiemnastej minucie szarżującego w pole karne Orła Karola Weissa sfaulował jeden z przeworszczan. Gospodarze wyszli na prowadzenie po celnym rzucie karnym w wykonaniu Kamila Radulia. Po tym strzale piłkarze Karpat wykonali piłkarską kołyskę dla kolegi z zespołu Marka Fundakowskiego, któremu urodziło się niedawno dziecko. Na kolejne gole trzeba było trochę poczekać. W osiemdziesiątej drugiej minucie goście przeprowadzili akcję prawą stroną, jeden z graczy Orła dośrodkował, zakotłowało się tuż obok linii bramkowej Karpat, gdzie piłkę do siatki wepchnął Bartosz Markiewicz. Decydujący o wyniku gol padł w osiemdziesiątej ósmej minucie. Z prawej strony dośrodkował Filip Czop, Krystian Paczkowski podał piłkę przed pole karne, a tam akcję mocnym strzałem wykończył Wiktor Jaślar. Karpaty Orzeł dwa do jednego. Również w piątek odbyło się starcie Ekoballu Stali Sanok z Sokołem Nisko. Sanoczan dopadł wyraźny kryzys. Po dwóch słabych meczach kolejny też nie zaczął się najlepiej. W szóstej minucie goście przerwali atak miejscowych, wyprowadzili szybką kontrę, którą wykończył po dośrodkowaniu z prawej strony Jakub Marzysz.
W piętnastej minucie do rzutu wolnego z prawej strony boiska podszedł Karol Dziopak. Jego strzał nie wydawał się groźny, ale piłka skozłowała przed bramkarzem Stali i dał się zaskoczyć. W trzydziestej trzeciej minucie z rzutu wolnego strzelał Jakub Marzysz, bramkarz Sanoczan zdołał odbić jego strzał, ale z dobitką popędził Daniel Kielecki, który podwyższył na trzy do zera. Nadzieję Sanoczanom na dobry wynik w tym meczu dał w trzydziestej ósmej minucie Kacper Słysz, który wykorzystał kontrę swojej drużyny. Jeszcze ciekawiej było kwadrans po przerwie, bo celnym uderzeniem z rzutu wolnego z około dwudziestu metrów popisał się Jakub Kloc, zdobywając kontaktową bramkę. Na odwrócenie losów spotkania Ekoball Stal miał pół godziny, ale w siedemdziesiątej ósmej minucie Krystian Pietrzyk podał do Marzysza, a ten wyłożył piłkę Wesleyowi Omuru, który ustalił rezultat spotkania, zapewniając swojej drużynie ważne trzy punkty. Ekoball Stal Sokół Nisko dwa do czterech. Cztery kolejne mecze odbyły się w sobotę. Ciekawie zapowiadał się pierwszy. Po dwóch wygranych Wisłok Wiśniowa wydawał się groźnym rywalem dla Sokoła Kolbuszowa Dolna. Goście jednak nieco zaskoczyli rywala. W trzeciej minucie gości na prowadzenie wyprowadził Patryk Tetlak. Odpowiedź Wisłoka przyszła jednak pięć minut później, kiedy to mocnym uderzeniem pod poprzeczkę popisał się Wiktor Majewski. Emocji nie brakowało, bo obie strony grały odważnie i ofensywnie. W czterdziestej siódmej minucie po faulu na Patryku Szczurku w polu karnym gospodarzy do karnego podszedł Kacper Trelich i nie zawiódł kolegów zespołu. Mimo kilku innych okazji bramkowych z obu stron wynik meczu się nie zmienił. Wisłok Wiśniowa Sokół Kolbuszowa Dolna jeden do dwóch. Sporo goli padło w Jarosławiu, gdzie wicelider tabeli podejmował Legion Pilzno. Gospodarze dominowali w pierwszej połowie i były tego efekty. W trzynastej minucie Daniel Ptak przypadkowo zablokował strzał Jarosławian i sędzia był zmuszony podyktować karnego, którego pewnym strzałem na gola zamienił Wojciech Rejman. Na kolejne gole trzeba było poczekać do drugiej połowy. W czterdziestej siódmej minucie akcję Arlejsona Martineza lewą stroną z bliska wykończył Andrzej Triuchan. Jarosławianie mogli poczuć się pewni siebie, ale goście nie myśleli się poddawać. Odpowiedzieli niespełna dziesięć minut później. Po szybkiej i zespołowej akcji na bramkę J K S u strzelał Dominik Kędzior, piłkę odbił Szczepański, ale przy dobitce Miłosza Chmury nie miał szans. Piłkarz, który wszedł w pięćdziesiątej minucie, w sześćdziesiątej drugiej minucie po raz drugi wpisał się na listę strzelców. Z rzutu rożnego dośrodkowywał Kędzior, piłkę odbił jeszcze Tomasz Barycza, a Chmura z najbliższej odległości dobił ją do bramki. Taki wynik nieco zmartwił kibiców J K S u. Miejscowi jednak wzięli się w garść. W siedemdziesiątej dziewiątej minucie gry przeprowadzili szybką akcję lewą stroną. Przecinającą pole karne piłkę z kilku metrów ślizgiem do bramki rywala wtrącił Martinez.
Jarosławianie zwycięstwo przypieczętowali w osiemdziesiątej piątej minucie. Paweł Oziębło podał na wolne pole do Rafała Dusiło, a ten, będąc w znakomitej sytuacji, uderzeniem po ziemi zaskoczył bramkarza z Pilzna. J K S Legion cztery do dwóch. Z boiska wicelidera tabeli przenosimy się na teren lidera, czyli Kosmosu Nowotaniec, który podejmował Stal dwa Mielec. Podopieczni trenera Grzegorza Pastuszaka objęli prowadzenie w szesnastej minucie. W zamieszaniu podbramkowym najprzytomniejszy był Nazar Werbni, strzelając gola na jeden do zera. W czterdziestej trzeciej minucie z rzutu rożnego dośrodkowywał Nazar Werbni, a nogę dostawił Krystian Kalemba i gospodarze schodzili na przerwę dwubramkowym prowadzeniem. Kilka minut po przerwie gospodarze praktycznie zamknęli drogę do punktów rywalom. Nie pierwszy raz w tym sezonie znakomitą szybkością popisał się Jaba Pakadze, który ustalił wynik meczu. Kosmos Stal dwa Mielec trzy do zera. Do ciekawego starcia doszło w Łańcucie, gdzie Stal mierzyła się z Głogowią. Gości prowadzi w tym sezonie trener Krzysztof Korab, który jeszcze kilka miesięcy wcześniej pracował w Łańcucie. W dziewiętnastej minucie do wycofanej z boku boiska na przedpole przez Kamila Matofija piłki dopadł Szymon Baj i po dalszym słupku zaskoczył Tomasza Bielaszkę, który zastępował pauzującego za czerwoną kartkę Piotra Lipkę. W sześćdziesiątej siódmej minucie Łańcucianie przypieczętowali wygraną. Paweł Piątek podał w polu karnym do Kamila Matofija, który pewnym strzałem ustalił wynik spotkania. Stal Głogowia dwa do zera. W niedzielę odbyły się dwa mecze. W Kamieniu Sokół podejmował Czarnych Jasło, którzy na to spotkanie pojechali w roli faworyta. W dziewiątej minucie na prowadzenie gości wyprowadził Mateusz Michoń, który precyzyjnie wykonał rzut wolny z ponad dwudziestu metrów podyktowany za faul na Jakubie Smoleniu. Drugi gol w tym meczu to już siedemdziesiąta siódma minuta. Rożnego dla Czarnych wykonywał Adrian Nowak, obrońcy nie zdołali jej oddalić od swojej bramki i do siatki z bliskiej odległości trafił Radosław Macnar. Sokół Kamień Czarni Jasło zero do dwóch. Na koniec spotkanie Sokoła Sieniawa z Izolatorem Boguchwała. Faworyta trudno było wskazać, bo choć Izolator punktuje, to na wygraną w lidze czekał od czternastego sierpnia. Tym razem zaczęło się obiecująco dla gości. W drugiej minucie Krystian Wilk wrzucił piłkę z rzutu wolnego w pole karne rywala, a tam pięknym strzałem głową do siatki trafił Mateusz Kasprzyk. W dwudziestej siódmej minucie do stałego fragmentu ponownie podszedł Krystian Wilk, ale tym razem zdecydował się na bezpośredni strzał i piłka po rękach bramkarza wtoczyła się do bramki. Na trzy do zera Izolator podwyższył w sześćdziesiątej siódmej minucie. Mikołaj Marciniec podał w pole karne do Konrada Kowala, a ten zaliczył swoje pierwsze w tym meczu trafienie.
W siedemdziesiątej ósmej minucie szybką kontrę wyprowadzili goście. Konrad Kowal podał na wolne pole do Jakuba Lorenca, ten oddał podanie wbiegającemu w okolice pola karnego Kowalowi, który podwyższył wynik spotkania. Niespełna dwie minuty później kolejne trafienie dla gości dołożył Marcin Krajewski strzałem z około piętnastu metrów. Na sześć do zera dla gości podwyższył z rzutu wolnego Krystian Wilk. Na pocieszenie Sokół Sieniawa zdobył gola honorowego, którego autorem był Eufe Tayong po znakomitej akcji Manameli. Sokół Sieniawa Izolator jeden do sześciu. W wynikach jedenastej kolejki trudno doszukiwać się wielkich niespodzianek. Najwięcej goli padło w Sieniawie, co oznacza, że Izolator odniósł pierwsze od blisko dwóch miesięcy zwycięstwo. Po dwóch porażkach odkuła się nieco Stal Łańcut, którą w tym meczu po raz pierwszy poprowadził Walerij Sokolenko. W tabeli nadal na czele Kosmos, ale będący na trzecim miejscu Sokół Kolbuszowa traci do niego tylko dwa punkty, a ma też w perspektywie zaległy mecz. Na dole tabeli awansowali nieco Łańcucianie oraz Izolator. Za tydzień czekają nas kolejne ciekawe mecze. Hitami kolejki będą z pewnością pojedynki Sokoła Nisko z Iglopolem Dębica i Czarnych Jasło z Ekoballem Stalą Sanok. W derbach powiatu zagrają Orzeł Przeworsk i Sokół Sieniawa, a w Tyczynie ostatni w tabeli Strug spotka się z liderem Kosmosem.